Witam Państwa serdecznie, Milena Celińska, dziennikarz Tygodnika Siedleckiego. W najnowszym wydaniu Tygodnika Siedleckiego wiele ciekawych artykułów, reportaży oraz raport. Raport mówiący o przebiegu kampanii wyborczej. 21 października będziemy wybierać parlamentarzystów szóstej kadencji Sejmu. Czołowi politycy walczyli o nasze głosy. Jak przebiegała kampania na terenie 7 powiatów naszego subregionu, o tym w najbliższym wydaniu tygodnika. 12 października w Mińsku gościł prezydent Lech Kaczyński. Na spotkaniu tym była nasza redakcyjna koleżanka Bożena Nowotniak, która przygotowała relację z tego spotkania. O spotkaniu tym możecie Państwo przeczytać w tekście Bożeny Nowotniak pogroził palcem przyszłym rządzącym. Tygodnik Siedlecki to także najświeższe i najciekawsze informacje dotyczące naszego miasta. Mariola Zaczyńska pisze o budowie stadionu na siedleckich Błoniach. Prezydent naszego miasta Wojciech Kudelski chciałby, by stadion powstał już przed Euro 2012. Na tą inwestycję potrzebne będzie 150 milionów złotych. Skąd będą pochodziły pieniądze i jaką wizję ma Wojciech Kudelski, o tym w tekście Marioli Zaczyńskiej Eurobłonia. Mariola Zaczyńska pisze także o porozumieniu Wojciecha Kudelskiego z prezesem PKP Polskich Linii Kolejowych Krzysztofem Cylińskim. W latach 2008-2013 ma powstać tunel podziemny, będący łącznikiem między centrum Siedlec a południową dzielnicą naszego miasta. O tym, jak doszło do podpisania porozumienia, w tekście Tunel ostatniej szansy. Poza tym chciałabym Państwa zachęcić do przeczytania dwóch ciekawych reportaży. Jeden z nich to Bez strachu, który napisała Justyna Janusz. Mówi on o kilku chłopcach, którzy znaleźli na terenie powiatu garwolińskiego niewybuchy. Jak skończyła się ta historia? O tym w najbliższym wydaniu tygodnika. Natomiast Zbigniew Juśkiewicz w tekście Co jeszcze kryje ziemia pisze o dwóch pasjonatach z Kotunia, którzy na terenie lasów znajdują różne ciekawe rzeczy. Zbieracze skarbu, czy też pasjonaci zbierania dziwnych przedmiotów. O tym w najbliższym wydaniu tygodnika.